Siemanko, jestem X J Joke i witam was w mojej serii poradników do gry Warframe. I witam was serdecznie w kolejnym odcinku serii Warframe od A do Z. A obiektem dzisiejszy, dzisiejszych badań jest Nidus. Dlaczego zacząłem tak inaczej? Dlaczego Nidus? Dlaczego obiekt badań? O tym przekonacie się niebawem, ale zacznijmy standardowo od bazowych statystyk postaci. I tak jak już zdąży, zdążyliście zauważyć, jest to druga, jak na razie ostatnia postać, która posiada tylko współczynnik życia. Ma zero tarczy, ale po kolei. Bazową energię, jaką dostajemy u Nidusa, to sto punkcików. Dosyć dużo, bo trzysta punktów pancerza, szybkość sprintu jeden zero zero, zero tarcz i sto pięćdziesiąt punktów życia. Więc dodajmy naszemu bohaterowi trochę życia. Jak widzicie, na maksymalnym poziomie Nidus ma czterysta pięćdziesiąt punktów, a po dodaniu na przykład witalności już pułap wzrasta do tysiąca stu dziesięciu. I przyjrzyjmy się jego umiejętnościom. Jeśli Nidus posiada na liczniku mutacji przynajmniej piętnaście punktów, w momencie swojej śmierci te piętnaście punktów zostaje zużyte, zapewniając mu pięć sekund nieśmiertelności i przywraca pięćdziesiąt procent życia. Pierwszą jego umiejętnością jest patogen. No właśnie, patogeny, a to raczej takie rzeczy, które nam się źle kojarzą z chorobą, a Nidus jest właśnie postacią bardzo związaną z frakcją zainfekowanych, stąd też obiekt naszych badań. Przyjrzyjcie się tym oczom jego na naramiennikach. To jest naprawdę świetny skin. Taki trochę mroczny. Nie, dobra, przechodzimy do <laughs> pierwszej umiejętności. Te oczy mają, są tak hipnotyzujące. Pierwsza umiejętność, patogen. Rozedrzyj ziemię tą niszczycielską, grzybiczną naroślą. No stąd też badania. Grzyby, no jakieś patogeny, patogeniczne grzyby, no ojeny. Kradnącą energię każdego wroga, którego trafi. Za każdych y, pięciu trafionych wrogów patogen mutuje, zwiększając swą destrukcyjną siłę.
Przejdźmy do drugiej umiejętności, którą jest larwa. Że go jeszcze obcy nie porwali i nie robią na nich badań. Larwy, patogeny, grzyby, no po prostu masakra. W każdym razie, przyzwij zainfekowany guz, który eksploduje mackami, łapie pobliskich wrogów i ściąga ich do siebie. Kolejną umiejętnością, trzecią jest yy, pasożytnicze łącze. Zwiąż się z celem poprzez pasożytnicze łącze. Nidus i sojusznik poddany jego działaniu zadadzą zwiększone obrażenia, podczas gdy użyte na wrogu przekieruje obrażenia zadane Nidusowi na cel łącza. Czwartą umiejętnością jest wygłodniały. Wygłodniałe czerwie obsiadają pobliskich wrogów, pożywiając się do czasu, kiedy użyty zosta- na nich zostanie patogen, powodując ich detonację. Czerwie są zależne od poziomu mutacji. Z każdym trafionym wrogiem wzrasta licznik mutacji. Ale przejdźmy do umiejętności. Pierwsza bazuje na obrażeniach i zasięgu. Lecz tutaj długość na razie nie ma jakiegoś specjalnego znaczenia. szesnaście metrów nam w zupełności wystarczy. Skoncentrujmy się na zwiększeniu obrażeń. Zaczęliśmy od czterdziestu, mamy dziewięćdziesiąt, kolejny stack już sto, dwieście, dwieście, prawie trzysta, czterysta i tak nam za każdym razem rośnie, już mamy pięćset, sześćset. No tutaj mam, jestem ograniczony i mam tylko ośmiu przeciwników, ale od razu przejdziemy do drugiej umiejętności, czyli larwy. O, larwa przyciąga nas, nam wszystkich wrogów w jedno miejsce i spokojnie możemy sobie brać, ładować nasze staki na wrogach, który, których mamy w jednym miejscu. Maksymalną ilością staków je, y, jest setka i z, tak jak pamiętacie, za każde piętnaście staków, o, każde piętnaście staków Daje nam jakiś czas nieśmiertelności, więc dajmy się zabić, żeby zaprezentować tą pasywkę. O, jak widzicie, żyję dalej, mam pięćdziesiąt procent życia, które mi się regeneruje, a piętnaście staków mi spada. Więc jeżeli dobrze dysponujemy naszymi stakami, to Nidus może być prawie wręcz nieśmiertelną postacią. A oczywiście nasza druga y, umiejętność bazuje na czasie trwania oraz zasięgu. Ale jej prezentację mamy na razie za sobą, więc przechodzimy do trzeciej y, umiejętności. Ona jest zależna też od czasu trwania, lecz myślę, że czterdzieści sekund nam wystarczy. Zaś, y, zasięg sprzymierzeńca, zasięg wroga, yy, przekierowanie obrażeń dziewięćdziesiąt procent, to jest nasze maksimum. Yy, zwiększone obrażenie o pięćdziesiąt procent. I teraz tak. Tak jak widzicie, mimo że mam energię, yy, o, po, yy, ostat-, dwie ostatnie umiejętności Nidusa nie zawierają w ogóle energii, tylko ich koszt zależy od właśnie naszych staków na mutacji, czyli właśnie koszt y, adaptacji jeden i tutaj koszt adaptacji trzy, więc aby aktywować y, połączenie, musimy mieć przynajmniej jeden punkt y, na naszych stakach, więc naładujmy go sobie. Jak widzicie, teraz umiejętność możemy sobie aktywować, a stack nam schodzi. I dopiero po aktywacji trzech, jak widzicie, <clears throat> dostępna jest dla nas trzecia i e, czwarta i ostatnia umiejętność, która bazuje na zasięg eksplozji, promień samej umiejętności, na zasięgu i sile.
A jak widzicie, kolejna ciekawostka dotycząca Nidusa. Ta postać posiada bazowo sto piętnaście punktów si-, yy, siły, a nie sto. Jak widzicie, nie mam żadnego moda, który by mi dodawał, zwiększał siłę, a jednak mam te sto piętnaście. Chociaż nie jestem pewny, czy to nie jest jakiś stały buff, y, po już nałożeniu kilku staków, mm, z patogenu. A więc tak, tutaj co? Czas trwania, e, promień. Promień jest taki sam zawsze umiejętności. A i kolejną bardzo, bardzo ważną rzeczą związaną z naszą ostatnią umiejętnością, o której nie, która nie była wspomniana. Ja trochę jeszcze się naładuję. O! I teraz jak widzicie, o, jeszcze po aktywacji tej umiejętności jest tam przywracane w bardzo wysokim stopniu życie. O, i widzicie teraz staki nam nawet same wchodzą dzięki naszym wygłodniałym czerwiom. Tak jak mówiłem, trzeba mieć trochę więcej staków, żeby nasz Nidus był nieśmiertelny, bo tak to bez, e, moda, który zwiększa nam pancerz, dosyć szybko jesteśmy w stanie zginąć i nawet, e, dodatkowy efekt, e, właśnie lecz-, leczenia, e, pod wpływem ostatniej umiejętności nie jest w stanie nas, e, uratować. Małe faile się zdarzyły, ale to nic takiego. Przejdźmy do, przejdźmy do omówienia wzmocnień. E, obecnie wzmocnione są trzy umiejętności: patogen, larwa i wygłodniały. I nasz pasożytnicz, nasze pasożytnicze łącze jeszcze nie otrzymało swojego wzmocnienia. Złośliwy patogen. Trafiając czterech przeciwników, patogen ma sto dwadzieścia procent szans na obrażenia krytyczne dla, y, broni głównej na pięćdziesiąt sekund. Jest to niesamowicie przydatna umiejętność, zw-, y, jeżeli chcemy zwiększyć obrażenia swojej broni białej, y, swojej broni głównej, dlatego też wziąłem sobie tutaj moją snajperkę.
Przypomnijmy, strzał w głowę, taki podstawowy zadaje, o, no, czerwony kryt, cztery tysiące, takie od tysiąca, w zależności od tego, jak już przeciwnik jest osłabiony, jedenaście, siedem. No, to wszystko tej zależy. O, i jeszcze coś, co przed sekundą zauważyłem. W momencie, gdy przytrzymamy przycisk y, R jeden i krzyżyk, pokazuje nam się pole i możemy nim sobie sterować i wtedy y, widzimy, gdzie nasz patogen, w jakiej linii poleci. Mi zależy na tych czterech przeciwnikach. O, teraz jak widzicie mam wzmocnienie na parę sekund, na te piętnaście sekund o sto trzydzieści osiem procent. I jak już widzicie, o, od razu po jedenaście tysięcy, tam było pięć tysięcy. Zaatakujmy sobie większą ilość wroga. Czy to się stakuje? Nie. To tylko nam odnawia, ale jak widzicie sto trzydzieści osiem procent szansy krytycznej, po jedenaście od razu tysięcy, trzynaście. Jeżeli chodzi o snajperkę, jest to naprawdę, naprawdę bardzo przydatna yy, rzecz, przydatny mod. Chociaż no tak, to jest to sto piętnaście siły, a dodajmy jeszcze troszeczkę. Czy to też jeszcze z-, będzie miało wpływ? Bo to się nie stakuje, ale tam było napisane sto dwadzieścia procent. Kiedy ja ewidentnie widzę sto trzydzieści... Tak. I to nam się stakuje wraz z nawet szesnaście tysięcy obrażeń, trzynaście. Czerwone kryty. Te obrażenia stakują nam się wraz z siłą naszej umiejętności. Z, no, nie naszej umiejętności, tylko siłą umiejętności naszej postaci. Więc odpowiednio skonfigurowany Nidus pod właśnie patogen z, przy, z broni głównej może siać nie, niezłe spustoszenie, zwłaszcza że dobrze zmodowany Nidus już na, używając pierwszej umiejętności, dobrze nastakowany, potrafi nieźle namieszać na mapie. Wzmocnienie do drugiej umiejętności, yy, czyli do larwy, wybuchowa larwa. Reaktywacja larwy spowoduje jej detonację i zada trzysta obrażeń e, toksycznych w zasięgu pięciu metrów. Obrażenia kumulują się z każdym złapanym przez larwę przeciwnikiem.
Użyjmy sobie larwy i widzicie obrażenia toksyczne na sekundę po dezaktywacji larwy w czasie jej trwania. I jeszcze taka rzecz. Normalnie, kiedy używamy larwy bez wzmocnienia, nie możemy jej dezaktywować ani aktywować kolejnej, dopóki nie zakończy się czas trwania obecnej larwy. A larwa znika w momencie, kiedy y, albo skończy się czas jej trwania, albo wybijemy wszystkich wrogów y, po prostu <clears throat> w niej się znajdujących. Ale przejdźmy do ostatniego wzmocnienia, do wzmocnienia y, wygłodniałego. Nidus ma sześćdziesiąt procent szans na y, wygenerowanie dodatkowego y, ładunku do licznika mutacji za każdym razem, gdy zdobędzie go stojąc w pladze wygłodniałego. Czyli stojąc na naszym polu, zainfekowanym polu, używając sobie larwy i stakując się przy użyciu patogenu, mamy szansę na zdobycie dodatkowego, pełnego chyba ładunku, a nie tylko jednej z pięciu części. Wiem, znowu się rozgadałem, ale mam nadzieję, że przybliżyłem wam co nieco działanie Nidusa. Yy, aha, jeszcze takim szybkim właśnie tytułem podsumowania. Nidusa najlepiej zrobić pod odrobinę czasu trwania oraz zasięgu, aby ściągać jak największą ilość przeciwników do naszej larwy i żeby oni sobie tam jak najdłużej przebywali. Oraz y, odrobinę siły, żebyśmy właśnie mogli zadawać konkretne obrażenia z naszego patogenu, zwłaszcza że on y, z każdym stakiem robi się coraz silniejszy. Oraz czas trwania oczywiście przyda się do naszego wygłodniałego i nawet, o widzicie, mamy statystykę regeneracji. Jest to przedostatnia statystyka, regeneracja na sekundę. I w momencie, gdy jesteśmy w zasięgu właśnie tego pola, odzyskujemy trzydzieści cztery mm, punkty zdrowia na sekundę i oczywiście to się stakuje wraz z siłą.
Tak więc wystarczy, myślę, rozciągnięcie, ciągłość, najlepiej prime'owa i jakieś tam mody na zasięg i siłę wystarczą, żeby Nidus miał już coś do powiedzenia na mapie. Jeżeli ten filmik wam się podobał, zostawcie yy, łapkę w górę i piszcie w komentarzach oczywiście, co jeszcze chcielibyście zobaczyć, czy jeszcze coś jest do poprawy yy, właśnie w moich filmach. Tymczasem ja się z wami żegnam. Do zobaczenia, trzymajcie się. Cześć!